Jest, jest, jest! Wracamy do domu! No, no, no. Wiem, wiem, wiem. <laughs> Śmieszne. Fajne, wspaniałe. Ej, weź się nie cieszysz? Wracamy do domu! W sumie, ogólnie to ja nie mam siedzieć tam w szpitalu. Rozumiem, test ciążowy. Ja muszę chwilę posiedzieć z dzieckiem, niech urośnie wreszcie.
Już w sumie jest takie.
Nie, jestem jeszcze chuda. Siedź cicho.
No dobra.
Idziemy do tego domu. A możemy pójść jeszcze na kawę? Please, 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 please. No dobra. Ale to nie dziś. No dobra. Muszę się pochować. Szybko, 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 szybko. Ogólnie, kochani, małe cięcie. Jakby coś tego cięcia nie było. Okej? Okej, okej. Dajcie lajka, jeżeli wam się film podobał. Tamta pierwsza część, jeżeli wam się podoba, dajcie pod tamtym filmem szybko lajka, subskrypcję i zapraszam was do tego filmu. A co wy nie jesteście dziećmi? Fajnie, że tak siedzicie razem. Jeszcze nagrywam. Jest. Już, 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 już.
Dość.
Tak.
Ajaj. Kurde. Wełna.
Pakuj, tata, to. No już się położę. I my będziemy z córką się cieszyć. Tak, i też będę się bawić moimi zabawkami. Kurde. Co mam tu na pamiątkę? Tutaj. Do mojego portfelika.
Ja chcę, kurde, tego.
To co, córciu, połóż zabawkę. Nie wiem, nie mam dla ciebie Nie wiem, pójdź do spania. Ściemnia się w sumie. Tata miał rację, czekaj, przebiorę się w piżamę.
Aj. Kurde, nie wiem. Dobra, to naprawię, kurde.
No już. No i córciu spać, okej.
Kurde. Kurde, aj. Ciemna.
Następny dzień.
Wezmę tą sukienkę ciążową.
Aj! Sumiarko, sumiarko. Gotowe. A teraz będzie ciągnąć do bagru.
Córciu. Już.
Teraz to.
Usiądź, ja pójdę się wykąpać.
I to.
Tata ci najwyżej teraz zrobi śniadanie.
Do. Kurwa.
Dobra. Czekajcie, zaraz wrócę. Dobra, jestem. Wykąpana jestem. No. Przede wszystkim życie, co nie? Dobra. No i zrobić ci śniadanie, mówiłam, a już. Masz, córko. Tato, to ciasto. A. Ja chcę żywność. Ja chcę dobre, ja chcę smakowite marchewki. Już? Mhm. Idę się bawić. Dobra. A mi śniadanie? Jezu! A może słodycze? Nie. Czemu? Nie przesadzasz czasami? Nie, bo nie powinnam. Masz jedz, naciesz się czymś, masz. Dzięki, najadłam się, świetnie. Pójdę tam. Jezu, to takie agresywne od razu są. Co tu ci mogę się z tobą chwilę pobawić? Mhm. <laughs> Przyszła taka pani, co w tamtym filmie jest. Wiecie, znacie ją z tamtego filmu, co nie? Dobra. Haha. Jaj. Dzień dobry, mogę tą kostkę zabrać? A czemu w środku jest dziecko? Pani oszalała, nie będzie pani tego rozmrażać. Pani nie będzie to topić. Oddawaj. To jest dziecko. To nie, to nie było dziecko. Co ty sobie myślisz? Nic! Kuźwa, odkryli mnie. Nienawidzę dzieci. Dzieci to podła zarażka. Siedź tu. I tutaj będzie tak, że jesteś zagubiony. Dziękuję, chowam się za drzewem. Zobaczę ich reakcję z chęcią za tą kulką. Z chęcią zobaczę ich reakcję. No, jest. Max, idziesz z nami na podwórko? Tak! Tak, pójdę. Śnieg! Ej, mama, podejdź tu. Pójdźmy tu na lód. O tu. No. Cicho. Mama i tata nie zauważy. Tam odkryj tą śnieżną kulę, śnieżny kwadrat i tam jest dziecko ukryte. Wyjmij je. O! Mamo, kostka lodu, patrz jak fajnie. O! <gasps> To nie ja! <clears throat> My wiemy, kto to. Hej! Przepraszam, nie wiedziałam, że to dziecko może być takie. Oddawaj mi, proszę, proszę, proszę. Nie! <laughs> Córciu, my wiemy, że to nie tego, to nie twoja wina. Huch. Jest. Fajnie tak siedzieć obok kominka. O! Mamo, szybko do toalety. Ach, dobra, to dziecko. Dobra, kochani, to było na tyle w tym filmie. Stawiam wszystko na YouTube.